Cześć kochani, z tej strony Ola. Więc tak, zarabianie w internecie to jedna wielka ściema. Też tak myślałam jakiś czas temu. W ten sposób myśli wiele ludzi. Przynajmniej moje otoczenie. Ale ponieważ chcę realizować swoje marzenia, chcę zarabiać więcej niż w pracy na etacie i chcę jeździć więcej na wakacje niż raz w roku, uczę się zarabiania przez internet i tego też mogę nauczyć Ciebie. Zauważyłam, że w większości przypadkach jest tak, że moje zwykłe zdjęcia klikacie, lajkujecie, a filmików nie. Zastanawiałam się, z czego to wynika. Wynika to z tego, że ludzie nie wierzą w to, że przez internet da się zarobić. Każdą sekundę mojego życia mogę przeżyć tylko raz, więc nie będę mojego życia marnować w pracy na etacie. Nikt nie zwróci mi straconego czasu. Chciałabym taką pracę, gdzie zarobki zależałyby od mojego zaangażowania. I jest XXI wiek i taką pracę daje mi internet. Ktoś musi pracować w pracy na etacie, ponieważ ktoś musi naprawiać nam samochody i tak dalej. Ludzi denerwuje to, że można zarabiać przez internet. Ludzi denerwuje to, że ktoś żyje inaczej niż oni i denerwuje ludzi to, że ktoś nie chodzi do pracy na etacie. Ryzyko istnieje wszędzie, w internecie również. Ale bardziej ryzykowne jest założenie własnej firmy, ponieważ firma może splajtować i zostaniemy z długami. A wejście do marketu sieciowego jest niewielkie i koszta są niewielkie. Żeby pracować w internecie, to praca polega na tym, że robi się zakupy co miesiąc i to daje dochód pasywny. Jeszcze chciałam wspomnieć o tym, że wybór lidera jest bardzo ważny, gdyż ja, jak zaczynałam się interesować zarabianiem przez internet, to wybrałam sobie lidera. Myślałam, że wybrałam dobrze, a jednak wybrałam źle, po czym jak wpłaciłam pieniążki, zainwestowałam w pewien projekt, to lider mnie olał. Szukajcie takiego lidera, który będzie miał dla Was czas i który Was nie oleje. To na razie wszystko. Cześć, pa pa.